No to włączymy sobie ten system R-Sound i zobaczymy, jak to będzie jechać sportowym samochodem. No odlot. Nie. Naprawdę super sprawa. Naprawdę coś fajnego. Tu jeszcze różne są takie bajery. No ale takich rzeczy w Clio to jeszcze nie widziałem. I to w 15 roczniku. Widocznie mało wiem jeszcze na temat tych samochodów. Witam wszystkich. Jedziemy dzisiaj Renault Clio z roku 2015 z silnikiem 1.5 DCI 90 koni, co jest dosyć dużą rzadkością. 90 koni w Clio to już jest maks w dieselku. Auto jest bardzo bogato wyposażone. Nigdy jeszcze takiego Clio nie widziałem z tej edycji w takim wyposażeniu. Ma bardzo mały przebieg, 62 tysiące kilometrów. Także jest jeszcze jak nowe. Jeśli chodzi o wyposażenie, no to czym różni się od takich zazwyczaj popularnych Clio? Climatronic, no coś takiego, co praktycznie jest niespotykane w tych modelach. Kamera cofania, system R-Linka. Tutaj później pokażę to całe menu, ale to jest coś zupełnie innego niż zazwyczaj mają Clio. Nawet 17 rok może nie mieć R-Linka 18. Także to jest naprawdę duży dodatek.
Dużo się tu wszystko to różni, tą całą tym. Tutaj jest karta SD od zwykłych radii, jakie są. Duża dopłata była, około 2000 do tego R-Linka. Z zewnątrz mamy pakiet chrom, czyli listwy podszybia są z chromem. Z tyłu na klapie też jest chrom. Bass reflex, głośniki, też lepsze nagłośnienie. Trochę inaczej tu w licznikach jest też. Jest taka zielona ikonka ekonomiczności. Tryb Eco 2, tu wszystko na komputerze, całe wykresy z jazdy są dostępne i tym podobne rzeczy. Tapicerka z takim pikowaniu, niezwykła też, co jest popularne w Clio, tylko pikowana. No wszystkie tutaj dodatki, kierownica jest z tego lepszego materiału, z połyskiem oczywiście wszędzie, 4 szyby w prądzie. No naprawdę niespotykane Clio, jak patrzyłem to 3-4 na całym internecie. Przynajmniej do sprzedaży takie egzemplarze można trafić i to przeważnie są wersje GT. No takie te grube już rybki.
I've been looking for a way out, I can't find my way now. I just need you by my side. Lately, I've been thinking, baby, we could get away and never look back, never look back, never look back, no, never look back. No.
Silnik 90 koni, naprawdę już robi tutaj robotę w tej małej budzie. Zobaczymy to później, jak przyspiesza na nagraniu. Łącznie z szybami. Przebieg oczywiście też jest oryginalny, można sprawdzić w Renault. Renault ma taką bazę. Także jest to proste do zrobienia, za darmo, można podejść do salonu i wszystko wydrukują. Oczywiście na fakturze tam też tutaj sprzedający wpisuje przebieg. Jeśli chodzi o te 90 koni, to naprawdę jest to żwawy samochód. Nie chcę teraz jeszcze tak gazować, ale w drugiej części filmu po zdjęciach pojedziemy trochę szybciej, żeby się tak nie zabrudził. Ale naprawdę jest dziarskie Clio. Już takie z duszą. Z tym silniczkiem i z tym wyposażeniem. Naprawdę jak ktoś lubi samochód dobrze doposażony, a wśród małych samochodów, no to często w tej klasie samochodów często się nie zdarza, że samochody mają Dosyć fajne wyposażenie. Jakieś kamery cofania, coś, to już naprawdę są to takie szczególnie dobre wersje, bo nie jest to standardem. Średnie spalanie tutaj, nie wiem na jaki to jest odcinek kilometrów, 6,4 w tej chwili. No ale kto tam trochę się zna na tych silniczkach, to wie, że to tam 3,5 litra spalić to nie jest problem w tych modelach.
Back now.
Większą zrobić. Mamy kamerę cofania. Tempomat. Skrzynia biegów. Kierownica, wszystko jest jak nowe. Każde przyciski, wszystko piękne. Siedzenia w taką dekorkę pikowaną. Też takie wszędzie wykończenia z ciemnego plastiku i z chromami. Nic nie jest tu zniszczone. Mało wiele, wszystko dosyć wygląda fajnie jak nowe. Tu mamy ten głośnik. System oczywiście tutaj się steruje. Audio, tutaj jest tempomat. Tu ogranicznik i tempomat, włączanie, wyłączanie. Jest też taka dosyć duża ciekawostka, jak na Clio. Oryginalny schowek, ten podłokietnik ze schowkiem. Czegoś takiego też zazwyczaj nie ma Clio. Tu właśnie listwy chromowane są. Szyby wszystkie są oryginalne na całym samochodzie. Opony zimowe Michelin Alpine. Także to też wszystko jest na zimę. To wnętrze.
There's No place I'd rather be. 'Cause we're gone, and you're staring back at
Jedziemy dalej. No to też oczywiście też się ładnie zachowuje, ESP działa. Także koła nie odpadną. Auto sprawdzone. Naprawdę jest żwawe i chętne do współpracy. Kierownica fajna, gruba. Tutaj w dłoni fajnie leży. Naprawdę. Robi fajne, pozytywne wrażenie. Dotyk. Biegi chodzą bardzo delikatnie. Można jednym palcem, dwoma palcami przerzucać. Żadnych dźwięków nie dają jakichś niepokojących. No wiadomo, no 62 tysiące. No to musi to wszystko chodzić jak nowe. Każdy sobie z tego zdaje sprawę. Musi to być igła. System r-link. No to właśnie miały te wszystkie topowe wersje aut. Renault. Przeważnie taki zwykły był. Z nawigacją tylko i nic więcej tam nie było. Nie było żadnych tam takich bajerek. Jak tutaj jest, różne usługi internetowe. Można wszystko aktualizować. Wiecie tego.
Słyszycie te dźwięki?
I've been looking for a way out, I can't find my way now. I just need you by my side. Lately, I've been thinking, baby, we could get away and never look back, never look back, never look back, no, never look back, never look back, no.